A ja, kochani, witam się z Wami bardzo, bardzo serdecznie. Chciałabym Wam tylko pokazać, jak spędzam dzisiejszy poranek. Właśnie tak, zobaczcie. Jestem na naszym kąpielisku, tuż za domem. E, oddycham, relaksuję się i chciałoby się powiedzieć, trwaj chwilo, jesteś piękna. Tutaj jest cudownie. E, także relaksuję się i tak wygląda mój dzisiejszy ranek.
I know the next morning when the sun goes up, it might be the last day of you and me. You're lying next.
Zobaczcie, a tam jest już nasz dom. Widać kawałek tarasu naszego. Także jestem po drugiej stronie rzeki. Cały czas wieje, ale jest przepięknie, słonecznie i cieplutko i pokażę Wam bardzo fajne miejsce, e, gdzie też często przychodzimy. No i zobaczcie, bardzo często tu ktoś łowi ryby. Krzysiek też nieraz już tutaj łowił, ale to jest po prostu przepięknie. Także po drugiej stronie naszego domu e, też można tak blisko rzeki sobie po prostu usiąść. Chciałam się do Was trochę odezwać, posiedzieć tutaj e, chwilkę i pogadać po prostu, ale strasznie dzisiaj wieje. I powiem Wam, że tak wieje, że za każdym razem jak chcę coś <laughs> powiedzieć, to zaczyna wiać, ale na pewno sobie tutaj chwilkę jeszcze e, posiedzę. Będę próbowała się do Was odezwać, ale tak jak mówię, cały czas wieje, a wiem, że to jest taki dyskomfort oglądania, szczególnie jak oglądacie, nie wiem, na słuchawkach, ale chciałam Wam tylko tyle powiedzieć, żebyście też doceniali to, co macie. Ja na przykład bardzo dawno tutaj nie byłam, a bywały czasy, że często tutaj przychodziliśmy i jakby muszę więcej doceniać tę przyrodę, która tutaj jest, która, która mnie otacza, bo jest tu po prostu przepięknie, naprawdę jest tutaj przepięknie i ja dzisiaj akurat potrzebowałam tego, potrzebowałam się urwać, potrzebowałam trochę rzeczy przemyśleć, swoje życie, jakieś tam swoje sytuacje I to bardzo pomaga, słuchajcie, to bardzo mi pomaga i bardzo tego właśnie dzisiaj potrzebowałam. Po prostu potrzebowałam, słuchajcie, trochę uciec, zebrać emocje, zebrać siły i porozmyślać trochę nad swoim życiem, a to miejsce tutaj jest naprawdę idealne właśnie do wyciszenia się, do jakiejś tam medytacji, do oddychania. I stwierdziłam, że po prostu za mało doceniam przyrodę, która, która tutaj jest, która nas otacza na co dzień. Także taki spacer, chwila refleksji, taki czas sama ze sobą jest bardzo, bardzo ważny. I ja wracam taka oczyszczona, odświeżona, z takim świeżym umysłem, z chęcią do działania, także polecam każdemu. <laughs> Wróciłam do domu i, moi drodzy, dostałam teraz mnóstwo, mnóstwo wiadomości na Instagramie, dlatego że na Instagramie też Wam wrzuciłam taką krótką relację i bardzo wielu z Was napisało, że podoba Wam się taki content, content i że chcecie więcej um, naszej wioseczki, e, pięknych okolic, Podlasia, e, moich przemyśleń, spacerów. Także bardzo mnie to cieszy, że lubicie też takie rzeczy oglądać, takie treści oglądać. No i koniecznie też napiszcie mi tutaj w komentarzu, czy chcecie więcej takich rozkmin, może wspólnych spacerów, jakichś tam fajnych miejsc na Podlasiu. Znaczy, chodzi mi tutaj, yy, wiecie, nasz las, rzeka, my mamy tutaj dużo takich pięknych terenów, niekoniecznie musimy gdzieś jechać i zwiedzać, nie, nie, nie. Po prostu chodzi mi o to, że yy, żebym częściej zabierała Was yy, ze sobą właśnie na zewnątrz, yy, na takie pogaduchy na łonie natury, żebyśmy sobie na przykład, nie wiem, yy, zmienili trochę kadr, wy też otoczenie, i troszeczkę więcej przyrody, natury niż na przykład domu i mówienia do Was z sypialni. Mogłabym więcej do Was mówić na przykład z lasu, czy właśnie z kąpieliska, czy gdzieś z nad rzeki. Także na Instagramie dostałam dużo wiadomości po tej mojej dzisiejszej relacji i po ostatniej relacji, gdzie pokazywałam Wam też kilka przebitek z Tykocina, gdzie często spacerujemy. Także dajcie znać, czy chcecie więcej takich treści, pogadanek, rozkmin życiowych właśnie na łonie natury, czy chcecie, żebym zabierała Was na takie wspólne spacery. Jeżeli tak, to dajcie mi znać. I ja też chcę więcej spacerować. Co nam daje takie spacerowanie? Jest mnóstwo powodów, dla których warto jest, jest wyjść z domu, przespacerować się. Słuchajcie, Witamina D trzy. Wiemy, jak ważna jest witamina D trzy dla naszego organizmu, także to jest kilka powodów, dla których warto wyjść na spacer. Czas dla siebie, witamina D trzy, oczyszczenie swoich myśli, oczyszczenie swojej głowy. To jest bardzo, bardzo ważne. Kontakt z naturą przede wszystkim. Jakieś tam ćwiczenia, bo i wiecie, wdychamy powietrze, więc fajnie tutaj to na nas działa. Ja na przykład jak jestem więcej na powietrzu, to w nocy też lepiej śpię. Także, także to to. Ja słuchajcie, sobie tutaj wszystko zapisałam, żeby Wam to teraz wszystko razem w jedną całość. Więc chwila dla siebie, moi drodzy. Korzystne takie ćwiczenia i trochę ruchu, wiadomo, ruch to zdrowie. Kolejna rzecz to, tak jak Wam mówiłam, przerwa od kłopotów, od tego, co Was martwi. Czas dla siebie, czas po prostu samej ze sobą. Kontakt z naturą, najważniejsza sprawa. Oczyszczenie przestrzeni umysłu i na przykład właśnie dostęp do witaminy D trzy. Słuchajcie, ja na przykład już ostatnio czułam się strasznie taka przebodźcowana, naprawdę. Bardzo dużo korzystam z laptopa, z telefonu, z medii społecznościowych. Praktycznie cały czas wiecie, że to jest moja praca i ja cały czas gdzieś tam w tym siedzę i naprawdę zauważyłam, że już nie, że trochę stop, trochę trzeba zwolnić, bo za dużo tego po prostu jest, więc mój umysł też po prostu potrzebuje jakichś tam, wiecie, innych bodźców, tak? I ja jak wracam, nie wiem, ze spaceru, z takiego kontaktu z naturą, to mam więcej energii do działania, czuję się bardziej spokojna i, i czuję, że miałam taki czas dla siebie, czas na przemyślenia i że też coś zrobiłam dobrego dla siebie, dla swojego organizmu. Także chcę to pielęgnować, chcę więcej spacerować zdecydowanie, więcej kontaktu z naturą. Dajcie znać, co na przykład jak macie problemy, jak chcecie się od wszystkiego oderwać, co na Was najlepiej działa. Czy właśnie jest to spacer, czy jest to, nie wiem, czytanie książki, czy zaszycie się w jakimś ulubionym miejscu. Dajcie znać, co, co wtedy robicie. Jestem bardzo, bardzo ciekawa. Ciągnik z przyczepką, dzisiaj pomarańczowy dla odmiany. Także koniecznie mi, kochani, napiszcie. No i cieszę się, że na Instagramie Wam się te treści spodobały. Jeżeli, tak jak mówię, chcecie więcej moich rozkmin, spacerów, natury, to będziemy sobie po prostu razem wychodzić, czy na rower, czy na spacer. A właśnie Krzysiek musi jeszcze przejrzeć mój rower, zobaczyć, czy z nim wszystko w porządku. No i trzeba już w końcu startować yy, z rowerem i z przejażdżkami, bo już nie mogę się po prostu doczekać. A tymczasem zabieram się za zupę. Jezu, zaraz mi odpadnie ręka. Także zabieram się za zupkę, pokażę Wam, jaką zupę będę dzisiaj robiła. I słuchajcie, jest to zupa, w której przepisie jest napisane, że potrzebna jest Thermomixa, osłona noża, osłona noża miksującego, nie, osłona noża, chyba tak. Natomiast wydaje mi się, że zrobię to bez tej części, bo nie mam części, nie mam osłony noża. Jeżeli chodzi o Thermomix, zupa ziemniaczana curry, więc mam ogromną ochotę, a na obiad, kolację będzie rybka z piekarnika w sosie takim śmietanowym, także plan jest.
No i tyle. Lecimy dalej z tym dniem. I słuchajcie, tak, włączyło mi się gotowanie, także w piekarniku mam już rybę w takim sosie śmietanowym. To są filety z dorsza w, właśnie w sosie śmietanowym. Młode ziemniaczki też już się tutaj gotują. Do tego jakiś tam ogórek na surówkę. No i będę robiła tę zupę, o której Wam mówiłam. Zupa ziemniaczana z curry. Z osłoną noża miksującego, ale słuchajcie, no zobaczcie, <laughs> zobaczcie, jest moja, moja best friend, ale tutaj chodzi tylko o to, że ten nóż będzie potrzebny do, słuchajcie, obrania po prostu ziemniaków w Thermomixie, także my nie musimy, ja normalnie obiorę te ziemniaki, a później już przepis yy, leci, także spokojnie, bez osłony noża miksującego możemy to zrobić. No, zobaczcie, to jest moja best friend, best friend, moja pomocnica. Tylko się odzywam, ona jest.
Cześć, cześć. Dzisiaj witam się z Wami z ogródka. Postanowiłem, no czas już najwyższy, żeby posiać już trochę rzeczy. Więc najpierw wziąłem się za nasze podwyższane grządki. Zobaczcie. Tak to już wygląda, oczywiście po lekkim ogarnięciu. Wszystko przekopałem, dodałem jeszcze takiego kompostu, zamieszałem to i teraz na górę pójdzie taka zwykła ziemia do wysiewu. Tam, jak możecie widzieć, są na końcu truskawki i po drodze jeszcze tam wyrosło sobie sam szczypiorek i coś tam jeszcze, więc tak to wygląda. Teraz posypię to wszystko ziemią do wysiewu, taką uniwersalną i co? I będziemy siać. Dobra, skrzynie są już gotowe. Jeszcze w koło trzeba oporządzić, ale to już jutro, bo będzie jutro koszenie. A dzisiaj mamy już gotowe skrzynie do siania i zobaczcie, już gotowe nasiona. No, tak jak w zeszłym roku mamy tutaj w sumie wszystko. Nie będę tutaj Wam wymieniał, ale, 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 ale bierzemy się do pracy. Mam już przygotowany ten taki kijeczek do wyznaczania tych grządek. Będziemy tak sobie odznaczać. O, nie widać. Trzeba będzie mocniej to robić. O, i taka linia nam zostanie i tam będziemy siać. Także zabieram się do pracy. I gotowe. Wszystko jest ładnie posiane, podlane. Tutaj jeszcze mamy przygotowane takie trzy e, grządeczki. Jeden, drugi i tutaj trzeci. E, I tu będzie sałata. A teraz czekamy na efekty. A tutaj możecie zobaczyć, nie wiem czy będzie widać, e, cebula. Tak, cebula jak zawsze dookoła skrzyni. I gotowe.
We act like a fool, not aware we're troublemakers.
Sometimes we try to be cool, not being
No i moi drodzy, zupa gotowa i powiem Wam, róbcie w ciemno. Ta zupa smakuje jak grochówka bez grochu. Autentycznie jak grochówka bez grochu. No powiem Wam, że to jest naprawdę petarda. Także zupa curry ziemniaczana. Polecanko. Tutaj dzieciaki szaleją, w sumie Nelcia tańczy, jakieś robi wygibaski i szaleje.
Dobra, kochani, był e, czas na pracę i teraz jest czas na odpoczynek. E, Jak myślicie, gdzie mogę być? Jestem na rybkach. E, W ten sposób się relaksuję. Pierwszy raz w tym roku, więc zobaczymy, co się będzie działo. E, Na razie się rozstawiłem i spokojnie czekam. Ptaszki ćwierkają, jest po prostu bajecznie. Zobaczcie, co można złapać oprócz ryb na rybach. Jeża. Hej. Nie bój się.
nicer. Know when to talk and when to shut your mouth. You're so moody.